Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest godzina piętnasta, godzina Bożego Miłosierdzia. Cudownie, że przeżywamy tę właśnie godzinę, przepiękne święto, jakim jest zesłanie Ducha Świętego. Duch Święty to najpiękniejszy prezent Jezusa, prezent, którego udzielił Kościołowi Świętemu, dlatego powiedział: odejdę, ale nie zostawię was samych, nie zostawię was sierotami, ześlę wam Ducha Świętego, Pocieszyciela. Dzisiaj przeżywamy tę cudowną uroczystość zesłania Ducha Świętego. Wsłuchajmy się w to, co mówi nam dzisiaj siostra Faustyna, to, co jest opublikowane na stronie faustyna kropka p l odnośnie do miłosierdzia w kontekście zesłania Ducha Świętego ma to niezwykłe znaczenie. Rozumiem, że miłosierdzie jest wielorakie zawsze i wszędzie i w każdy czas można czynić dobrze. Gorąca miłość Boga widzi wkoło siebie nieustanne potrzeby udzielania się przez czyn, słowo i modlitwę. Zapisane jest to w dzienniczku pod numerem tysiąc trzysta trzynaście. Koronkę podyktował Pan Jezus siostrze Faustynie, kiedy przy konającym odmawiają tę koronkę, uśmierza się gniew Boży, a miłosierdzie niezgłębione ogarnia duszę. Ogólnie, ogólna obietnica brzmi: przez odmawianie tej koronki podoba mi się dać wszystko, o co mnie prosić będą, jeśli to będzie zgodne z wolą moją. Wszystko bowiem, co jest niezgodne z wolą Bożą, nie jest dobre dla człowieka, zwłaszcza dla jego wiecznej szczęśliwości. Dusze, które odmawiać będą tę koronkę, miłosierdzie moje ogarnie w życiu, a szczególnie w godzinie śmierci. Kapłani będą podawać grzesznikom jako ostatnią deskę ratunku, chociażby grzesznik był najbardziej zatwardziały. Jeśli tylko raz zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. Mając świadomość tego, że Serce Jezusa Miłosiernego jest otwarte dla każdego z nas. Przedkładamy Bogu nasze prośby, Jezusowi, który jest miłosierny i który zaprasza nas do wspólnoty ze sobą. Z Panią Dorotą modlimy się o zdrowie dla całej rodziny i o Boże błogosławieństwo oraz potrzebne łaski na każdy dzień. Z Panią Jolantą modlimy się o zdrowie i Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski dla córki Justyny i całej rodziny, szczególnie mamy Anny, dla siostry Maryli i brata Waldemara oraz w pewnej intencji Bogu wiadomej. Z Panią Elżbietą, Duchu Święty, napełnij nas swoimi darami, napełnij serca nasze boską miłością i łaską wytrwałości. Wraz z Panią Ewą proszę Cię, Boże, o zdrowie dla mojej rodziny, aby Maryja wypraszała nam Boże błogosławieństwo i miała nas w opiece. Módlmy się do Boga w intencji Bogu wiadomej. Z Panią Marią składamy modlitwę dziękczynną za otrzymane łaski i prosimy o dalszą opiekę nad moją rodziną. Proszę o modlitwę w intencji wszystkich chorych i cierpiących, aby Bóg miłosierny dał im siły i cierpliwość, a wszystkim wątpiącym łaskę wiary i nadzieję. Z Panią Wiesławą modlimy się o zdrowie i pokój, o życzliwość i radość dla siebie, czyli dla Pani Wiesławy, dla księdza Leszka, dziękuję, i radość, i całej wspólnoty różańcowej. Najświętsza Panna Królowa Polski niech prowadzi i opiekuje się nami. Serdecznymi pozdrowieniami odwzajemniamy się też równie serdecznymi wszystkim, którzy nas dzisiaj tak bardzo serdecznie pozdrawiają. Z Panią Ewą modlimy się o dary Ducha Świętego dla dzieci. Jezu, opiekuj się nimi, aby na każdym rozdrożu, jakie spotykają w swoim życiu, z Twoją pomocą potrafiły wybrać właściwą drogę. Kocham Cię, Jezu, i dziękuję za wszystko w moim życiu. To była prośba Pani Ewy. Jeszcze tradycyjnie przedkładam Bogu modlitwę o zdrowie Piotra po udarze, o zdrowie Weroniki po wypadku samochodowym. Polecamy ich, ich rodziny.
Modlę się w intencji mojej rodziny, mamy, sióstr, Hani, Lidzi i Eli z rodzinami. Modlę się w intencji mojej zakonnej wspólnoty w Sokołowie Podlaskim. W tej chwili współbracia trwają na modlitwie przed Jezusem Eucharystycznym, odmawiając w zakonnej kaplicy koronkę do Bożego Miłosierdzia i polecamy Bogu parafię pod wezwaniem świętego Jana Bosko w Sokołowie Podlaskim wraz z księdzem proboszczem Stanisławem. Szczególnie prosimy dzisiaj dla siebie nawzajem o dary Ducha Świętego. To dzień szczególny, dzień zesłania Ducha Świętego. Dlatego nie ustawajmy i prośmy Jezusa Miłosiernego, by okazał nam łaskę i zesłał Świętego Ducha na każdego z nas, bez wyjątku. A my rozpoczynamy naszą koronkę do Bożego Miłosierdzia, ufając w to, że Jezus Miłosierny udzieli nam tych łask, o które z wiarą prosimy. Prosimy bardzo już o włączanie się do odmawiania koronki, do poszczególnych tajemnic. Telefon jest już uruchomiony, jest już sprawny, znaczy zawsze był sprawny i możemy dzwonić i odmawiać poszczególne tajemnice w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Adaś, bardzo dziękujemy tacie, tobie, pozdrawiamy serdecznie całą rodzinę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać. Prosimy o kolejny telefon, by rozważać drugą tajemnicę koronki, a my modlimy się suplikacjami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Malwinka, bardzo dziękujemy Tobie, dziękujemy mamie, pozdrawiamy serdecznie całą rodzinę. Szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.
Prosimy o kolejny telefon. My modlimy się suplikacjami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Czekamy na telefon. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I prosimy o telefon. Myślę, że na trzydzieści osób zalogowanych znajdzie się jeszcze ktoś, kto zechce odmówić trzecią tajemnicę koronki, czwartą.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Prosimy bardzo.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego,
Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
na przykład Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Bardzo dziękujemy, drogi Jarosławie, pozdrawiamy całą rodzinę. Szczęść Boże.
Pozdrawiam również wszystkich, szczęść Boże.
Z Panem Bogiem. Prosimy o kolejny telefon, byśmy mogli rozważać piątą tajemnicę koronki do Bożego Miłosierdzia. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Czekamy na telefon. No i nie doczekaliśmy się. Hmm. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Prosimy bardzo.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Bardzo dziękuję, Joasiu. Pozdrawiamy całą rodzinę po raz drugi dzisiaj. Szczęść Boże.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
Z Panem Bogiem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święta siostro Faustyno Kowalska, sekretarko Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, apostole Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Błogosławiony księże Michale Sopoćko, spowiedniku świętej siostry Faustyny, módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siostry i bracia, dzisiaj kończy się miesiąc maj, a więc wieczorem odmówimy jeszcze tradycyjnie po różańcu litanię ku czci Najświętszej Maryi Panny, litanię loretańską. Natomiast od jutra po koronce do Bożego Miłosierdzia będziemy przez miesiąc czerwiec odmawiali litanię ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Nie będzie już, nie będzie już litanii do Matki Bożej po różańcu. To jedno ogłoszenie. Drugie, pozdrawiamy panią Marię, która dzwoniła z Anglii. No niestety nie mogła się dodzwonić. Coś się dziwnego dzieje z naszym telefonem. Być może, że nikt nie mógł się dodzwonić, chociaż Jasia się dodzwoniła przed chwilą. Są skargi, ja muszę to z operatorem sieci jakoś wyjaśnić. Są skargi, że nikt nie dzwoni, nikt nie rozmawia, a jest informacja od operatora, że skrzynka jest pełna. A skrzynka nie jest pełna, bo na czas rozmowy to jest bez znaczenia, czy skrzynka jest pełna, czy nie jest pełna. Więc wydaje mi się to bardzo dziwne i wręcz podejrzane. Spróbuję to z operatorem wyjaśnić, bo, bo jest to dziwne. Dobrze, siostry i bracia, dzisiaj zapraszam serdecznie na różaniec, na część chwalebną, w tę piękną uroczystość zesłania Ducha Świętego. Będziemy też rozważali tajemnicę trzecią chwalebną, zesłanie Ducha Świętego. Idealnie nam pasuje to, więc niech Duch Święty ogarnie nas, a Maryja jako oblubienica Ducha Świętego niech wstawia się za nami wszystkimi. Na koniec przyjmijmy Boże błogosławieństwo, niech to błogosławieństwo towarzyszy nam, naszym bliskim, każdemu z nas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże.